Dzień dobry, dzień dobry. Odcinek o odkryciach językowych, a właściwie to odcinek o moich wpadeczkach językowych, bo opowiem o rzeczach, które odkryłam w dwa tysiące siedemnastym roku, zazwyczaj z Waszą pomocą. Tyle, że po każdym odkryciu przeżyłam mikrozawał. Ucisk w żołądku, te rzeczy, rozumiecie? No, to zapraszam. Kalki, to, że nie ma kalk, a nie nie ma kalek, to może sobie darujmy, bo co prawda to była duża wpadka w minionym roku, ale już ją omówiłam, a nie lubię się powtarzać. Skupmy się na innych wpadkach, bo takie też były. Więc proszę bardzo, oto pierwsze zaskoczenie. Pierwsze zaskoczenie miało miejsce latem, kiedy Szymon Czerwiński zaprosił mnie do swojego programu kulinarnego i razem gotowaliśmy zupę ze szparagów, czy tam krem ze szparagów. Szymon ciągle mówił, to jest szparag, coś tam ten szparag, szparag, szparag. W pewnym momencie zapytałam Szymona, ej, serio mówi się szparag? A Szymon na to, no szparag, a jak? Sprawdziłam szybko w słowniku internetowym i co? I szparag. Dobrze, że miałam tony tapety, to nie było widać, jak się zaczerwieniłam. Ale tak doszłam do wniosku, że mnie się mogło pokiełbasić ze względu na nasze szparagi, Natalię i Karolinę, bo skoro one tworzą kanał Szparagi, no to jedna z nich to szparaga. Tak myślę, że tak yy, mi się tam coś pomieszało. Jednak jeśli chodzi o roślinę, to mamy ten szparag. Mianownik liczby pojedynczej to ten szparag. Druga kwestia. Od pewnego czasu bardzo często można usłyszeć, że coś się wydarza. I ja przez dłuższy czas byłam pewna, że to jest żart językowy, że to jest taka forma żartu. Zamiast powiedzieć coś się dzieje, mówię coś się wydarza, bo taki ze mnie śmieszek, ha, ha, ha. Ale w pewnym momencie stwierdziłam, że nikt się przy tym nie śmieje. Że kiedy ludzie używają tego sformułowania, to bardzo często mówią o rzeczach poważnych, a nawet smutnych. Nie ma więc miejsca na żart. Dlatego zajrzałam do słownika i znalazłam to. Czyli teraz tak. Skoro wydarzać się to to samo, co dziać się, to wydarza się to to samo, co dzieje się. Dobrze myślę? Czyli wydarza się w znaczeniu dzieje się, to nie jest jakiś tam żart językowy, tylko w pełni poprawna forma, tak?
Mhm. Kolejne odkrycie. Kiedy po raz pierwszy usłyszałam, że ktoś popełnił książkę, to pomyślałam, ojejku, jakie to jest zgrabne, takie zabawne połączenie, fikuśne takie, zaczepne. Więc sama zaczęłam mówić, że popełniłam książkę, popełniłam pracę roczną, popełniłam limeryk i tak dalej. Ale pewnego dnia, chyba pod postem o najbardziej denerwujących błędach językowych, znalazłam komentarz, w którym ktoś napisał, że jego najbardziej na świecie irytuje to, kiedy ktoś mówi albo pisze popełniłem książkę, bo nie można popełnić książki, książkę można napisać, a popełnić można błąd, mówiąc popełniłem książkę. Co to za wymysły w ogóle? Po, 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 po. Pamiętam, że tak patrzyłam na to, co ten człowiek napisał i pomyślałam, co ty się czepiasz? Po, po co ty się tak czepiasz? Co, normalny ty jesteś ty? Normalny ty tam ty jesteś ty? Że... Ała? Tyle, że po chwili pomyślałam, a sprawdź. Sprawdź, bo a może, a nuż, a jednak. Więc weszłam do internetu, sprawdziłam, okazało się, że prawda leży po środku, bo rzeczywiście zazwyczaj popełniamy coś złego. Popełniamy błąd, popełniamy grzech, popełniamy przestępstwo. Ale można powiedzieć, popełniłem książkę. Tyle, że jest to żart językowy, taka forma kokieterii. Kiedy ktoś mówi popełniłem książkę, to celowo umniejsza swoje zasługi, a najczęściej jest z siebie bardzo zadowolony. Czyli tak dosłownie popełniłem książkę oznacza no, no napisałem książkę, ale dajcie spokój, przecież to nic wielkiego. Nic wielkiego. Błahostka. Nie ma o czym mówić. Jeśli ktoś używa tego świadomie, raz na jakiś czas, bardzo raz na jakiś czas, to wszystko jest w porządku, nikogo nie powinno to razić. Jeśli jednak ktoś mówi tak ciągle, popełniłem książkę, popełniłem film, popełniłem artykuł, albo o kimś mówi, ale Zenek fajną piosenkę popełnił. To są dwie możliwości. Albo jest nienormalny, bo myśli, że ciągle powtarzany żart tak samo śmieszy, albo nie wie, że konstrukcja popełniłem książkę jest żartem językowym, więc jej nadużywa, co rozmówców doprowadza do szału. Zatem, mówiąc zupełnie poważnie, bez kokieterii, ja książki nie popełniłam, bo jestem z niej zadowolona, wy jesteście z niej zadowoleni, ona wam pomaga, więc ja książkę napisałam. A jeśli kiedyś książkę popełnię, to wiedzcie, że to tylko takie żarty. Mam nadzieję, że dobrze to wyjaśniłam, a jeśli nie, to sprawdźcie, co na ten temat ma do powiedzenia doktor habilitowana Katarzyna Kłosińska. Link do wypowiedzi pani doktor znajduje się w opisie pod filmem.
I na koniec suchar. Suchar, który w dwa tysiące siedemnastym roku był najczęściej wysyłanym przez Was, moich widzów, sucharem. Oto on. Jak się nazywa więzienie dla książek? Bukareszt.